Małe miasteczko na południu Polski, Zielinki. Spokojna okolica, pola, lasy i drogi, które zna każdy mieszkaniec. Choć na pierwszy rzut oka miejsce wydaje się senne i bezpieczne, ostatnie tygodnie przyniosły niepokój. Lokalne służby otrzymały anonimowe donosy o działaniach przestępczych związanych z gangiem Kruki Południa, który od lat utrzymuje się na obrzeżach legalności. Głównym bohaterem tej historii jest aspirant sztabowy Marek Sender, doświadczony funkcjonariusz z ponad 20-letnim stażem. Cichy, opanowany, nieprzesadnie wylewny. Mieszka sam, odkąd jego żona zmarła 5 lat temu w wyniku choroby. Od tamtej pory jego najwierniejszym towarzyszem został pies policyjny Rex, belgijski Malinois, szkolony do wykrywania narkotyków, materiałów wybuchowych i broni. Rex nie jest zwykłym psem służbowym. To partner Marka, czujny, oddany, z bystrym spojrzeniem, które często wydaje się rozumieć więcej, niż powinien. Tego dnia Marek, jak co rano, przyjechał do komisariatu tuż po 6:00. Rex, siedzący na tylnym siedzeniu policyjnego Opla, niecierpliwie machał ogonem, jakby wyczuwał, że ten dzień przyniesie coś innego. I rzeczywiście, około godziny 9:00 na komisariat dostarczono przesyłkę. Duże pudełko z nieco krzywą etykietą i napisem „Dla Władka 100 lat”. Dołączona była kartka z okazji urodzin od starych przyjaciół z miasta. Władek to nowy więzień, trafił do aresztu tymczasowego w Zielinkach zaledwie 2 dni wcześniej. Podejrzany o udział w rozbojach, przeniesiony z innego województwa. Teoretycznie nikt z zewnątrz nie powinien wiedzieć, że znajduje się właśnie tutaj. Policjanci spojrzeli po sobie z lekkim uśmiechem. Bolo? Na urodziny dla podejrzanego o napaści? Ale Marek nie był człowiekiem, który lekceważy detale. Postawił paczkę na stole w pokoju przesłuchań, po czym dał znak Reksowi. Pies podszedł z pozornym spokojem, jak zwykle najpierw obwąchując powierzchnię. Zatrzymał się nagle. Jego uszy uniosły się, ciało zesztywniało. W następnej chwili wydał niski, ostrzegawczy pomruk dźwięk, który Marek znał aż za dobrze. Rex wszedł w pełną gotowość. To nie była zwykła reakcja, to był alarm. Z pomocą technika Marek ostrożnie otworzył opakowanie. Ciasto wyglądało normalnie, lukie, posypka, nawet świeczki. Ale Rex nie odpuszczał. Zaczął intensywnie węszyć wokół boków tortu, skupiając się na jednym z boków. Marek zdecydował się przeciąć ciasto na środku, tuż pod warstwą kremu i biszkoptu, znajdował się metalowy przedmiot zawinięty w celofan i folię spożywczą. Pistolet. Prawdziwy. Gotowy do użycia. W pokoju zapadła cisza. Rex odsunął się na bok, usiadł, nie spuszczając oka z odkrycia. Marek wziął broń w rękawiczce, spojrzał na nią z powagą. Ktoś naprawdę chciał, żeby ten facet miał dostęp do broni, powiedział cicho. W głowie Marka pojawiło się tysiące pytań.
Kto wysłał paczkę? Skąd wiedział, gdzie przebywa Władek? Jak udało się przemycić broń do środka tortu bez wykrycia przez kuriera czy innych pracowników? I najważniejsze, do czego miała służyć ta broń wewnątrz aresztu? Z pozoru niewinna przesyłka okazała się początkiem czegoś znacznie poważniejszego. Marek spojrzał na Rexa, który jakby czytał jego myśli. Wiedzieli obaj, to dopiero początek. Kilka miesięcy wcześniej. Jesień w Zielinkach nie różniła się niczym od jesieni w innych miasteczkach, żółknące liście, wilgotne poranki i zapach dymu z kominków unoszący się nad dachami. W tamtym czasie Marek Sender nie przypominał jeszcze człowieka, jakiego znali dziś jego koledzy z komisariatu. Chodził z opuszczoną głową, unikał zbędnych rozmów, wykonywał swoje obowiązki z mechaniczną dokładnością, jakby każdy dzień był tylko kolejną porcją ciszy, którą musiał przeżyć. Od śmierci jego żony minęły 2 lata, ale rana w nim nadal była świeża. To właśnie wtedy pojawił się Rex, przywieziony z Warszawy, po tragicznie zakończonej akcji, podczas której zginął jego dotychczasowy przewodnik. Pies był zamknięty w sobie, nieufny, spięty. Nawet doświadczeni treserzy mówili, że Rex potrzebuje czasu albo, co bardziej brutalne, że się wypalił. Ale Marek dostrzegł w jego oczach coś znajomego, pustkę, której nie da się wyrazić słowami. Pierwsze tygodnie były trudne. Rex nie chciał jeść, ignorował polecenia, unikał kontaktu wzrokowego. Marek, choć sam z trudem znosił każdy dzień, nie naciskał. Zamiast tego zaczął codziennie siadać z nim na ławce za komisariatem, nie mówił, nie głaskał, po prostu był. Po kilku dniach Rex przestał warczeć. Po 2 tygodniach zaczął siadać bliżej. A po miesiącu po raz pierwszy delikatnie położył głowę na kolanach Marka. Ten moment zmienił wszystko. Od tamtej pory stali się nierozłączni. Marek wrócił do codziennej rutyny z większym spokojem. Rex do treningów z nowym zaangażowaniem. Ich współpraca była oparta nie na rozkazach, ale na wzajemnym zrozumieniu. Marek mówił niewiele, Rex słuchał uważnie. Czasem wystarczyło jedno spojrzenie, jedno uniesienie brwi, by pies wiedział, co ma robić. Z biegiem miesięcy stali się duetem, o którym w Zielinkach zaczęto mówić z szacunkiem, a nawet podziwem. Gdy jechali radiowozem ulicami miasteczka, dzieci machały przez okna, a starsi mieszkańcy mówili: o, to ten z psem. Ten spokojny policjant z tym mądrym Malinoisem. W relacjach Marka z innymi ludźmi niewiele się zmieniło. Nadal był cichy, trzymał się z boku. Ale Rex przełamywał tę barierę. To on pierwszy wchodził do pokoju, kładł się pod biurkiem kolegi z pracy, łasił się do recepcjonistki.
Dzięki niemu Marek powoli otwierał się na rozmowy, czasem nawet żartował. Ich obecność działała na innych uspokajająco, jakby byli dowodem na to, że nawet po stracie można jeszcze coś zbudować. Jednak to, co naprawdę wyróżniało ich relacje, nie było widoczne na pierwszy rzut oka. To była cicha, głęboka więź, która objawiała się w najmniejszych gestach. Gdy Marek miał gorszy dzień, Rex to wyczuwał, podchodził, opierał łeb na jego nodze i po prostu trwał przy nim. A gdy Rex miał koszmary, a miewał je, szczekał przez sen, drżał, Marek kładł dłoń na jego boku i szeptał cicho: jestem tu. Już dobrze. W komisariacie wszyscy wiedzieli, Rex to nie tylko pies służbowy. To istota, która rozumiała więcej, niż mówiły szkolenia. To był ktoś, kto czuł. A Marek? On już dawno przestał traktować go jak narzędzie pracy. Dla niego Rex był rodziną. Strażnikiem jego spokoju, powiernikiem samotnych myśli. I co najważniejsze, dowodem na to, że w życiu zawsze można znaleźć nowy początek, nawet jeśli wydaje się, że wszystko już przepadło. Wspólne spacery, treningi, akcje patrolowe, wszystko, co robili razem, zbliżało ich jeszcze bardziej. Kiedy Marek czasem patrzył na Rexa, miał wrażenie, że pies wie o nim więcej niż on sam. I choć nie wypowiedzieli nigdy ani jednego słowa do siebie, rozumieli się bez słów. Wieść o torcie z ukrytą bronią szybko rozeszła się po komisariacie. Marek wiedział, że to nie był przypadek. Tego typu próby przemytu nie zdarzają się od tak. Ktoś musiał doskonale znać rutynę służb, wiedzieć, że przesyłka przejdzie niezauważona. Najbardziej niepokojące było jednak to, że nadawcę nie dało się zidentyfikować, dane na paczce były fałszywe, a nagrania z punktu nadania zostały skasowane. Zaczęły się intensywne przesłuchania. Marek odwiedzał areszt niemal codziennie. Władek, mężczyzna z przeszłością w kilku gangach, początkowo milczał, ale z czasem zaczął mówić. Choć jego słowa były ostrożne, zasugerował, że pewne sprawy miały się wydarzyć i że czasem najlepiej nic nie wiedzieć. To tylko podsyciło podejrzenia Marka. W rozmowach z kolegami z wydziału Marek coraz częściej wracał do jednej myśli: ktoś z wewnątrz pomagał. Nie dało się wytłumaczyć, jak broń miała zostać użyta, skoro Władek był izolowany i pod stałą obserwacją. Musiał istnieć plan konkretny, dokładny, wymagający kogoś, kto zna procedury od środka. Podejrzenia padły na strażników więziennych. Wspólnie z oficerem więziennym z innego województwa Marek zaczął analizować grafik zmian, nagrania monitoringu oraz listy kontaktów osadzonych. I wtedy nadeszła informacja, która zmieniła bieg śledztwa. Jeden ze strażników, Janek R., młody, niedawno przeniesiony do Zielinek, był wcześniej członkiem patrolu policyjnego, w którym Marek służył kilka lat temu. To uderzyło jak piorun.
Janek był wtedy świeżakiem, ambitnym i cichym, ale coś w nim zawsze wydawało się zbyt posłuszne. Marek przypomniał sobie sytuację, gdy zaginęły dowody z jednej z akcji, sprawa nigdy nie została wyjaśniona. Teraz Janek był strażnikiem, z dostępem do informacji osadzonych i harmonogramie zmian. Miał wszystko, czego potrzeba, by przygotować ucieczkę od środka. Najważniejszy dowód przyszedł od Rexa. Podczas jednej z wizyt w areszcie Marek wziął Rexa ze sobą oficjalnie, by sprawdzić, czy któryś z osadzonych nie ukrywał narkotyków. W rzeczywistości chciał zobaczyć reakcję psa na personel. I nie musiał długo czekać. Gdy tylko Janek pojawił się w korytarzu, Rex zesztywniał. Jego nos poruszył się gwałtownie, potem pies zaszczekał raz krótko, ale zdecydowanie i ustawił się między Jankiem a Markiem. To był ten sam rodzaj zachowania, jak przy torcie. Reakcja nie do pomylenia. Po powrocie do komisariatu Marek długo patrzył w okno, w milczeniu. Wiedział, że zbliżają się do czegoś poważniejszego niż przemycona broń. Tu chodziło o plan, który nadal był w grze, mimo że pistolet został przechwycony. Wieczorem tego samego dnia otrzymał informację, że w celi Władka znaleziono zarysowany schemat aresztu oraz nazwiska dwóch innych strażników. Schemat sugerował próbę ucieczki przez wewnętrzne przejście techniczne, które prowadziło do pomieszczeń gospodarczych, a stamtąd na zewnątrz. Marek zrozumiał, że ucieczka wciąż była planowana, tylko środek musiał się zmienić. Nie broń, ale coś innego. Chaos, zamieszanie, może pomoc z zewnątrz. To był moment przełomu. Wiedział już, że nie mogą czekać. Musieli działać. I musieli działać szybko. Zebrał zespół, powiadomił komendanta, a potem spojrzał na Rexa. Pies stał spokojnie przy jego nodze, gotowy. Zawsze gotowy. I w oczach Marka po raz pierwszy od wielu dni pojawiło się coś więcej niż skupienie. To był cień gniewu. Nie na Władka. Nie na Janka. Ale na siebie, że nie zauważył wcześniej. Że pozwolił, by ktoś z jego przeszłości znów wkradł się w jego teraźniejszość. Teraz nie chodziło już tylko o porządek. Chodziło o zaufanie. O sprawiedliwość. I o to, by nikt więcej nie ucierpiał z powodu cudzej zdrady. 2 dni po odkryciu schematu Marek był już gotów. Nie spał prawie wcale, analizując każdy możliwy scenariusz. Wiedział, że próba ucieczki może nastąpić w każdej chwili, a czas działał na niekorzyść. Wspólnie z komendantem przygotował plan, dyskretna obserwacja, wymiana zmian strażników przez zaufanych funkcjonariuszy i obecność kilku policjantów incognito wewnątrz aresztu. Marek sam zgłosił się do tej misji. Razem z nim miał być Rex. Wszystko rozpoczęło się tuż przed świtem.
Cicho, rutynowo zmiana straży, otwieranie cel dla porannej toalety, przegląd korytarzy. Rex, u boku Marka, szedł spokojnie, choć jego czujne uszy poruszały się przy każdym dźwięku. W pewnym momencie, przy jednym z bocznych korytarzy, pies nagle zatrzymał się. Warknął, a potem ruszył szybko, niemal ciągnąc Marka za sobą. Korytarz prowadził do zamkniętego pomieszczenia technicznego. Drzwi były lekko uchylone. Marek wyciągnął broń i skinął głową jednemu z funkcjonariuszy, który podszedł z drugiej strony. Weszli cicho. W środku dwóch strażników i Władek. Jeden z nich trzymał radiostację, drugi próbował coś manipulować przy systemie alarmowym. Władek zauważył ich pierwszy. Wrzasnął. Wtedy wszystko potoczyło się błyskawicznie. Strażnik z radiostacją sięgnął po broń. Marek krzyknął: stój! Policja! Ale już było za późno. Padły dwa strzały. Rex rzucił się na uzbrojonego strażnika z niesamowitą siłą. Obalił go, gryząc w przedramię. Drugi próbował wcisnąć guzik na panelu sterowania, ten, który otwierał wszystkie cele. Marek nie miał wyboru, strzelił. Kula trafiła w ramię. Mężczyzna upadł, krzycząc. Rex, mimo że trafił na cios nożem podczas szarpaniny, nie puścił aż do końca. Dopiero po wszystkim osunął się na ziemię, z jękiem. Chaos trwał zaledwie minutę, ale dla Marka to była wieczność. Zaraz potem przyszły posiłki. Zabezpieczono teren, aresztowano pozostałych strażników zamieszanych w spisek. Próba buntu została udaremniona dosłownie w ostatniej chwili. Rexa natychmiast przewieziono do kliniki weterynaryjnej. Pies stracił dużo krwi, rana była głęboka, ale nie zagrażała życiu. Marek siedział przy nim przez całą noc. Trzymał go za łapę i powtarzał cicho, jakby mówił do człowieka: zrobiłeś, co trzeba. Teraz ja się tobą zajmę. Następnego dnia informacje o zdarzeniu obiegły media. Nagłówki krzyczały: pies policyjny udaremnił planowaną ucieczkę z aresztu w Zielinkach. Eksperci podkreślali, że gdyby cele zostało otwarte, mogło dojść do krwawego buntu, a nawet ofiar śmiertelnych. Rex wracał do zdrowia powoli, ale stabilnie. Po tygodniu wrócił do domu Marka. Był słabszy, nie biegał już tak szybko, ale jego oczy błyszczały tym samym czujnym światłem. W komisariacie zorganizowano małą uroczystość. Przedstawiciele Komendy Wojewódzkiej wręczyli Rexowi medal za odwagę i służbę. Gdy Marek przemawiał, głos mu zadrżał. Ten pies nie tylko wykonał swoje zadanie.
On uratował życie moje, innych funkcjonariuszy, a może i tych, którzy byli zamknięci w celach. Dla mnie on jest bohaterem. Publiczność wstała. Cisza, a potem burza oklasków. Po wszystkim Marek i Rex wrócili do siebie. Wieczorem, siedząc na werandzie, Marek spojrzał w niebo, potem na psa leżącego u jego nóg. Wiesz co, stary? Gdyby nie ty, nie wiem, gdzie byśmy dziś byli. Rex tylko westchnął cicho, jakby rozumiał każde słowo. I może naprawdę rozumiał. Bo nie był tylko psem. Był przyjacielem, partnerem i tym, co trzymało Marka przy życiu, gdy wszystko inne zdawało się rozpadać. A w Zielinkach przynajmniej na jakiś czas znów zapanował spokój.